Nowe ćwiczenie na piękną szyję. Drogie panie, to jest dzisiaj nasz prezent dla Was. To ćwiczenie znajdziecie tylko w repertuarze Yogattractive. A dlaczego? Dlatego, że my jako grono eksperckie tworzymy też nowe ćwiczenia, autorskie ćwiczenia, które później e, są weryfikowane dodatkowo przez grono e, terapeutów. I teraz potrzebny nam będzie ołówek bądź taka pałeczka. I ta druga jest lepsza, czyli jeżeli planujesz poćwiczyć sobie jogę twarzy w różnych odsłonach, kup sobie e, taką słomkę e, do picia metalową. I teraz uwaga, jak wykonujemy to ćwiczenie. Mięsień długi szyi, szeroki, platyzma, powinien być silny i wydłużony. Tak to wygląda u młodych ludzi. Nie chcemy jego przykurczy, ale chcemy go też wzmacniać dla moc- mocniejszej i ładniejszej szyi przez długie lata. I teraz uwaga, pałeczkę wkładamy między wargi, unosimy ją wysoko hmm,
I głowę niesiemy daleko i wytrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Wyciągnięta szyja.
Wyjmujemy, rozluźniamy głowę i całość oczywiście na drugą stronę, czyli
hmm, hmm, i trzymamy. Czujemy napięcie, wyciąganie wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej.
I luźno. I robimy takie trzy do pięciu serii. Dobrej zabawy.